Boże, jak zobaczyłem, że tu jest napisane coś o filmie Clair Obscur, to ja mówię, ty, no kurde, muszę to obejrzeć. Jakby ta gra już jest filmem, ale jak jeszcze z tego stworzył film, wiadomo, tam nie będzie gameplayu, nie będzie kombatu, który tak samo jest niesamowicie genialny, ale jednak fabuła tam jest pierwszorzędna, tam kadry są genialne, więc jeżeli mają to robić, to niech zrobią to w taki sposób, żeby dosłownie jeden do jednego skopiować kadry z gry do filmu, bo lepiej się zrobić ich nie da.
Już niedługo mamy dowiedzieć się nowych informacji na temat funkcji online w GTA 6. Do tego nowe materiały z Battlefielda 7 zachwycają graczy. Star Wars Eclipse zapowiedziane ponad 3 lata temu wycieka i kilka innych newsów w dzisiejszym odcinku, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich. Wpadajcie również na naszego Instagrama, na którym praktycznie codziennie publikujemy newsy w bardzo szybkiej formie. Link macie w opisie, nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie. Materiały z Battlefielda 7 robią coraz większe wrażenie na graczach z tego tytułu, że destrukcja otoczenia jest tam naprawdę niesamowita. Oczywiście sama destrukcja otoczenia nie jest żadną nowością, jeżeli chodzi o shootery, ale zdaje się, że Battlefield 7 podnosi to na jeszcze wyższy poziom.
Właśnie podobno jest coś takiego, że dla graczy, którzy są zaznajomieni z Battlefieldami, to nie jest nic nowego, że tak wszystko się ładnie rozwala. Ale dla graczy, którzy jakby no, są obojętni na te Battlefieldy, to jest takie wow, ej, ale to jest ładnie wizualnie skonstruowane i to może strasznie silnik walić, ale jak będzie, zobaczymy, nie?
Dostaliśmy nowy materiał, którego co prawda nie jestem wam w stanie pokazać, umieszczę wam do niego link w opisie i tam pojawiają się sceny, które naprawdę zachwyciły graczy. Zwracają uwagę na to, że mimo tego, iż jest to pre-alpha, to i tak wygląda to świetnie. Gracze chwalą mapę oraz rzecz jasna destrukcję otoczenia i to jest wręcz niesamowite, jak praktycznie każda ściana i każdy sufit jest w stanie się zawalić,
Właśnie szybki ten gameplay mega. I ten gameplay właśnie to jest coś, co mi brakowało w tych Borderlandsach 4, co wczoraj oglądaliśmy w ogóle State of Play na kanale moim na Twitchu /Baynanab, zapraszam, praktycznie codziennie sobie live robimy. I tam ten gameplay był mega powolny i gdzie to nie są Borderlandsy po prostu, nie oszukujmy się. A tutaj, mimo to jest Battlefield, który jakby teoretycznie można myśleć, że będzie wolniejszy gameplay, jest tu zajebiście szybki.
gdy również przebywamy w budynku, jak bardzo wpłynie to na taktykę i rozgrywanie samych meczy, planowanie akcji. To może być bardzo dynamiczne, wszystko będziemy musieli dostosowywać pod właśnie zawalające się ściany czy sufity, a do tego będziemy mogli sami niszczyć budynki, aby
No tak, że ty możesz zabić kogoś, bo na niego spadnie część budynku. No ej, to jest taka błahostka, ale kto nie chce zabić kogoś częścią budynku, jakimiś cegłami? Super to jest.
odkryć pozycję wroga, czy po prostu go wyeliminować. Do tego fakt, że cały czas się tam coś dzieje, non stop ktoś strzela, raz mamy wroga za plecami, raz widzimy go na przodzie i musimy mieć oczy dookoła głowy. Mapa, o której w tym momencie mówię i którą będziecie mogli obejrzeć na tym materiale, to Capstone. Pojawia się tam też fragment, w którym gracz zestrzeliwuje helikopter z RPG i to wygląda naprawdę bardzo mocno, niczym jakaś scena z filmu akcji. Jeżeli dalej tak pójdzie, no to mamy na co czekać, jeżeli chodzi o tego następnego Battlefielda.
Clair Obscur Expedition 33 zadebiutował parę dni temu, gra zebrała naprawdę dobre oceny, w tym
Tak! Kurwa, ja pierdolę. Jak tylko słyszę coś o tej grze, to mnie po prostu w środku tak rozwala. Całą moją wnętrzność, miłość moją do gamingu, to jest kwintesencja tego.
momencie
Zawsze będę to powtarzał, kurwa, zawsze. Nawet możecie to klipować, kurwa, pierdolę. Obudzisz mnie o 2 w nocy, powiem ci Clair Obscur Expedition 33.
radzi sobie na Steamie w następujący sposób, no i ogólnie można powiedzieć, że jest dobrze. Co
No gracze z Game Passa, mega te jakby tańszej wersji do możliwości zagrania w tą grę, stwierdzili, okej, fajna gra, ale jej tu nie skończę. Kupię ją sobie na Steamie.
prawda, są osoby, które narzekają na poziom trudności, bo tak, tytuł wymaga od gracza.
Da się?
I prawdę mówiąc, dla mnie nie jest to żadne zaskoczenie, chociaż z początku wydawało się, że rozgrywka może być w pewnych
Ale to jest satysfakcjonujące. Ja posiedziałem ostatnio z 2 godziny nad piktoluminami i tak dalej, żeby rozkminić sobie buildzik, który będzie miał największy damage, bo stwierdziłem sobie, ej, skoro mamy taką możliwość bawienia się buildami, to why not? Posiedziałem i teraz w ostatniej lokacji, jakiej byłem, wszystkich miałem na hita. Dosłownie. Wszystkich na hita. Z bossem walczyłem może z 5 minut. I jakby to było przykre dla mnie, że nie umarłem ani razu. Może to jest masochistyczne, ale miałem takie uczucie, że kurde, ej, no chciałbym takie wyzwanie lekkie mieć. I było aż mi przykro, że siedziałem przy tym buildzie. Więc właśnie, to nie jest kurde trudne, to jakby łatwo to zrobić. Mówię, siedzisz 2 godzinki, masz te pikto odblokowane, kminisz sobie kombinacje i gra się staje taka trywialna, że wszystkich na hita masz. Tylko wtedy nie ma fanu. Więc dobrze, że jest ten poziom trudności, to jest zajebiste.
Momentach prosta, no ale zdaje się, że stawia konkretne wyzwanie. Tak czy inaczej dowiedzieliśmy się, że już od kilku miesięcy powstaje aktorska adaptacja Clair Obscur Expedition 33. Sandfall Interactive, czyli deweloper odpowiedzialny za stworzenie Clair Obscur, podjął współpracę z ludźmi odpowiedzialnymi za nakręcenie
Od kilku miesięcy?
kilku miesięcy powstaje, ale zdaje się, że stawia konkretne wyzwanie. Tak czy inaczej dowiedzieliśmy się, że już od kilku miesięcy powstaje aktorska adaptacja
Czyli oni jeszcze nie wydali gry, ale chcieli zrobić film. To dlatego te kadry są takie genialne. No bo jak oglądasz sobie cutscenki, to masz takie: Boże, to wygląda jak film. To wygląda, jakby oni gadali z kimś, a ewentualnie mieli w zespole kogoś, kto się zajmuje kinematografią, bo to jest zrobione genialnie. A na to może wychodzi, że skoro oni jakby jednocześnie pracowali na tym i też trochę pewnie maczają palce w tym filmie, to mieli jakieś tam ze sobą rozmowy na ten temat, dzięki czemu i ta gra wyszła tak samo dobrze. I to jest chyba mega zajebiste z tego powodu, że skoro robili to w tym samym czasie, no to raczej mieli ze sobą dobry kontakt, bo ci ludzie z kinematografii mogli wpłynąć właśnie na odbiór tego, jak będzie wyglądała gra koniec końców. Oczywiście to są spekulacje, to jest coś takiego, co sobie wysnuwam jako dopowiedzenie, ale ma to jak najbardziej logiczne podwaliny. I wtedy, jeżeli dostaniemy tą adaptację, to ta adaptacja będzie na bardzo dobrym poziomie zrobiona. Więc jeszcze bardziej się jaram na ten film.
Clair Obscur Expedition 33. Sandfall Interactive, czyli deweloper odpowiedzialny za stworzenie Clair Obscur, podjął współpracę z ludźmi odpowiedzialnymi za nakręcenie takich adaptacji jak Tomb Raider od Netflixa czy Sonic the Hedgehog. Złożona narracja gry oraz bohaterowie to solidny
Soniciem jest taka jedna fajna rzecz, że jak fani wkurzyli się na wygląd Sonika, no to faktycznie go zmienili. To znaczy, że twórcy tego filmu nie mają zamkniętych łbów i są otwarci na feedback graczy. Więc to jest zajebisty plus, bo dużo osób, które zajmuje się tymi adaptacjami, ma takie podejście, że nie, ja to zrobię lepiej, ja zrobię lepiej tego Geralta z Rivii i masz kurwa Jaskra, co się przelizuje z tym królem jakimś, gdzie totalnie jest to wyimaginowana historia, ale więc to jest jakiś tam plus, ale czy te adaptacje były dobre, czy Sonic był dobry, czy Tomb Raider był dobry, no fani się strasznie przejechali na Tomb Raiderze.
fundament dla kinowego doświadczenia, które będzie rezonować zarówno z graczami, jak i kinomanami. Castingi rozpoczęły się w styczniu, a obsady na ten moment jeszcze nie znamy. Oblivion Remastered wygląda naprawdę spoko, no ale pytanie, czy też tak spoko działa, czy są tam pewne wybrakowane elementy, takie jak animacje. I oczywiście gra nie jest idealna, to jest tylko remaster, który, prawdę mówiąc, zmienił się głównie wizualnie. I tutaj zrodziło się pytanie, czy Bethesda będzie chciała tę grę poprawić, jeżeli chodzi o niektóre mechaniki, czy może zostawią ten tytuł wyglądający w ten sposób, będąc
Kurde, tutaj rzucę takie, nie wiem czy kontrowersyjne stwierdzenie, ale nie chciałbym, żeby coś zmieniali w tym. Bo ty grając w tego nowego Obliviona, ty przeżywasz tą samą historię jak w Oblivionie pierwszym, w tym pierwowzorze. Dosłownie to jest to samo. Postacie się bugują. Masz skin dla konia, nie, to kurwa w ogóle, ale musiałem to wpierdolić, bo mnie to mega bawi. Ale postacie się bugują, questy są jakie są, świat ci się ogólnie buguje przed twoimi oczami. Masz jakieś pojebane sceny, że skaczesz na przykład z sufitu i nagle wchodzisz w dialog z jakimś innym NPC i automatycznie to canceluje twój falling damage. I dużo takich tam rzeczy jest, które właśnie są tą kwintesencją Obliviona, którą nadają taką trochę śmieszność temu tytułowi, więc dobrze, że to zostało zostawione. Ja tak uważam, no bo to jednak ma być ten remaster, a nie remake. A jednak ta część taka bardzo niedopracowana, humorystyczna, no to to była duża część Obliviona, więc bez niej to ten Oblivion nie byłby tym samym. Więc tam minimalne jakieś szlify mogą poprawić, ale nic takiego, co by właśnie zmieniło te różne wersje, które miała ta pierwotna wersja Obliviona. A wiecie, jeżeli na przykład mają ulepszyć przykładowo lepszą optymalizację, czy lepsze rzeczy graficznie chociaż nie muszą, no to to akurat będzie spoko. To jest coś, na co nawet możemy liczyć.
Usatysfakcjonowanym obecnymi statystykami. Okazuje się, że będą chcieli grę poprawiać, będą chcieli wprowadzać pewne zmiany, które wydają się dość istotne. Studio przede wszystkim chce wysłuchać społeczności, czego oni chcą, co im wydaje się nie do końca dobrze zrobione w remasterze Obliviona i gracze zwracają uwagę przede wszystkim na sprint, aby ta animacja była bardziej naturalna, bardziej dopracowana i żeby nie wyglądała tak archaicznie. Do tego zwracają uwagę na edytor postaci,
No tam się ślizgasz jak pojebany, nie? Jak tam <laughs> lecisz z tym sprintem.
aby był on zwyczajnie bardziej dopracowany, no bo gry w dzisiejszych czasach oferują naprawdę bogate edytory, a ten obecny w remasterze Obliviona fajnie jakby był trochę lepszy. Do tego gracze zwracają uwagę
Jakby on jest idealny. Jakby nie <laughs> rozumiem. Po co ci kurde tworzyć jeszcze bardziej jakąś, nie wiem, postać, żeby poczuć się imersyjnie? W sensie jakby totalnie rozumiem, że gracz, jest jakby pewna grupa graczy, która takie coś chce, ale nie uważam, że na to powinni skupiać swoją uwagę, skoro na pewno są ważniejsze rzeczy, na które mogą skupić uwagę i tak tą postać nie widzisz, więc jakby jak chcesz sobie stworzyć postać, pobawić się postacią, to idź do inZOI i tam się pobawisz i tam ją podziwiasz i w ogóle. Tutaj to jest mało, mi się wydaje, ważny aspekt względem jakby całościowej tej gry.
na balans rozgrywki, który ich zdaniem też powinien zostać poprawiony, oraz oficjalne wsparcie dla modów, które zawsze w przypadku takich gier wychodzi na dobre. No i tutaj najprostszy przykład z brzegu, czyli Skyrim. I tutaj też warto zaznaczyć, że mimo braku wsparcia narzędzi moderskich, no to na Nexus Mods pojawiają się już pewne usprawnienia, także warto rzucić sobie okiem. The Outer Worlds 2 to tytuł, który ma zadebiutować jeszcze w tym roku. Ma być to kontynuacja pierwszej części, sequel, i twórcy chwilę temu opublikowali pierwsze materiały gameplayowe. Teraz dostaliśmy kolejne, które skupiają się na walce i dziś się temu przyjrzymy. Tytuł tak na pierwszy rzut oka prezentuje się całkiem ciekawie. Niektórzy oczywiście mocno porównują to do Avowed i twierdzą z góry, że będzie to porażka, biorąc pod uwagę, że tworzy to to samo studio. Ale prawda jest taka, że The Outer
I z tym samym składem, bo co innego jakby miało to wyjść, nie wiem, za 3 lata, kiedy mogliby mieć mały renament wśród pracowników, że tak powiem, a tutaj dosłownie to jest jedna premiera za drugą, czyli i ci pracowali nad tym, i ci pracowali nad tym, więc prawdopodobnie to nie będzie nic dobrego.
Worlds ma już konkretną podstawę, jaką jest jedynka i ta
Inaczej, to może być lepsze, to może być lepsze od Avowed i prawdopodobnie będzie na 100%, bo po tym wylewie jakby hejtu na tą grę, no to na pewno coś z tym zrobią, bo to aż byłoby głupie, jakby zostawili to tak, jak było na samym początku. No bo jacy oni by wtedy byli, jacy oni byliby w oczach graczy. Nie to, że tworzą gówniane gry, to jeszcze się nie słuchają graczy i nie są chętni na żaden feedback. Bez sensu.
To dowiedzieliśmy się, że w grze zabraknie skalowania poziomu przeciwników. Zatem jeżeli będziemy bić się z początkowym przeciwnikiem, powiedzmy wbijemy 10 leveli do góry, no to jeżeli zmierzymy się ponownie z tym samym przeciwnikiem, będzie on dużo prostszy. Jego poziom nie będzie skalował się z naszym, przez co postęp naszej postaci ma być zauważalny. Twórcy zaznaczają również, że różne klasy, różne style gry będą się bardziej odróżniać w walce. Do tego mamy też nowe elementy movementu, jeżeli chodzi o parkour, wspinanie się, przeskakiwanie przez różne przeszkody oraz wślizgi, które mogą całkiem urozmaicić walkę. Pojawiają się także nowe gadżety, które umożliwiają widzenie przez ściany, odporność na obrażenia od ognia, czy nawet spowalnianie czasu. Jeżeli chodzi o sam feeling broni, no to twórcy inspirują się tutaj Destiny czy Call of Duty, a z broni ma dobrze strzelać się już od samego początku, zatem mimo tego, iż jest to RPG, no to nie będzie tu czegoś takiego, że na początku będziemy strzelać słabo, a później wraz ze wzrostem poziomu będzie się ją trzymało lepiej. Zatem będzie to dobra mechanika dla graczy, że tak powiem, casualowych, którzy nie do końca lubią takie rozwiązania, jak hardkorowy brak umiejętności naszej postaci na samym początku. The Outer Worlds 2 ma mieć też większą różnorodność przeciwników oraz lepszą sztuczną inteligencję, no i o to AI zawsze są obawy i gracze, myślę, szczególnie będą mieli je po Avowed, ale to wszystko zweryfikuje premiera. Mamy też kilka styli walki, taki jak złodziej, który jest nastawiony na skradanie się oraz strzelanie ze snajperki, żołnierz, który ma ogromną siłę oraz duży arsenał broni, naukowiec, który używa granatów i gadżetów i lider, który wykorzystuje towarzyszy do walki. Walka wręcz cały czas będzie obecna, ale mimo wszystko starcia będą bardziej nastawione na te dystansowe.
Summoner! <laughs>
Gra zaoferuje też różne poziomy trudności, no i to w zasadzie tyle. Pierwszy zwiastun Star Wars Eclipse został udostępniony podczas The Game Awards 2021, zatem było to już ponad 3 lata temu. Za grę odpowiada studio Quantic Dream, które oczywiście zapewnia, że tytuł nadal jest tworzony i wkrótce mamy poznać nowe szczegóły, natomiast teraz pojawiają się wycieki. Wycieki konkretnie grafik koncepcyjnych, które prezentują się w sposób następujący. Mamy 13 grafik, które skupiają się na rasach w grze i niektóre z nich mają nawet imiona i być może oznacza to, że będą one w pewien sposób kluczowe dla rozgrywki i fabuły. I biorąc pod uwagę, że są to tylko i wyłącznie
Ej no, to był zajebisty manewr kiedyś w grach. Jak pierwszy raz grało się w Gothica, czyli takiego 3D RPG, trochę bardziej rozbudowanego, w każdym razie w moim wypadku, ale dużo osób wydaje mi się, że może się utożsamić, że to była jedna z pierwszych gier właśnie tego typu dla nich, to ty nagle mówisz sobie, ty, ile tu jest ludzi, z każdym pogadać, co ci mogę powiedzieć. I to zaznaczenie, że na przykład Diego ma na górze napisane, że to jest Diego, a no, zwykli cienie po prostu mieli cień nad sobą i wiedziałeś, że oni są jakby zbędni, że to było przegenialne. To był taki lekki manewr, który ci pokazywał, jaka postać jest ważna, ale nie psuło tego, że jeżeli by ta każda postać miała jakieś imię, to byś do każdej chciał zagadać, bo nie wiedziałbyś, co ci może powiedzieć, czy questa ci może dać, czy cokolwiek. A tak dalej zrobili te zagęszczenie, które było, tym kosztem, że nie marnowałeś czasu. Więc to było świetne. I mi to W Gothicu 1 to najbardziej widziałem, że wchodziłem do lokacji i najpierw szukam, o, jakiś szkodnik, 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 o, jakiś bal, z balem trzeba pogadać, nie? Zajebiste to było.
Grafiki koncepcyjne, no to nie mówią nam one za wiele, ale wiemy, że Eclipse ma być przygodową grą akcji, która będzie oferowała rozwiązania z innych tytułów Quantic Dream, takich jak Heavy Rain czy Detroit Become Human, więc raczej będziemy mogli liczyć na
Ty, ale lekko intro przerobione tej muzyczki Star Warsów, słyszycie?
Quantic Dream, takich jak Heavy Rain czy Detroit Become Human, więc raczej będziemy mogli liczyć na wciągającą opowieść.
Nice.
15 maja po raporcie finansowym Take-Two Interactive możemy dowiedzieć się kilku znaczących rzeczy, jeżeli chodzi o Grand Theft Auto 6. Przede wszystkim ostateczne potwierdzenie tego, czy gra zadebiutuje w tym czy w przyszłym roku. No i być może wreszcie dostaniemy kolejny trailer.
Błagam, kurwa, Rockstar, wy zawsze coś spierdolicie, zawsze musicie to przesunąć o kilka miesięcy. Proszę, aby i też tak było. Błagam o to. Niech kurwa Clair Obscur Expedition 33 wygra Game Awards, bo jak kurwa GTA wyjdzie, to już chuj po ptakach. Na pewno wybiorą to, bo ludzie by znienawidzili. Inaczej, ci wszyscy casualowi, kurwa dead gamerzowi gracze by zjedli Game Awards i wszystkie inne jakieś bafty i tego typu eventy, tylko za to, że nie wybrali GTA. Więc musieliby wybrać GTA. Uważam, że raczej GTA no nie będzie miało takiego wydźwięku i ciekawości gameplayowej, jaką na przykład miał, jak właśnie miało ta Ekspedycja 33. Więc proszę, kurwa, opóźnijcie to. Naprawdę, ale bym się jarał, jakby to było opóźnione.
Trudno powiedzieć, ale Tom Henderson, czyli jeden z najbardziej zaufanych informatorów, jeżeli chodzi o branżę gier, ma dla nas do przekazania pewne informacje, którymi ma podzielić się z nami już w nadchodzących tygodniach, czyli prawdopodobnie gdzieś w terminie bliższym 15 maja. A jakie mają być to informacje? Już mówię. W najnowszym podcaście Insider Gaming wspomniał tutaj o elementach online do GTA 6. Dowiemy się, czy GTA 6 będzie
No tak, i kurde, dobrze mówiłem, oni na stówę fabułkę taką, żeby po prostu była, a wszystko zrobią, całą swoją uwagę skupią na online. Bo skoro to była żyła złota w GTA 5, to czemu nie mają tego zrobić w GTA 6? Tylko że w GTA 5 nie wiedzieli, że to będzie żyła złota, więc ona nie była na początku taka rozbudowana, a tu wiedzą, że to po prostu kupi wszystkich graczy. Więc z automatu oni taką uwagę na to poświęcą. Te GTA Online będzie to totalnie miliard razy lepsze niż faktycznie samo GTA w sobie.
miało pełnoprawny tryb online, tak jak w przypadku GTA 5. Być może tryb fabularny będzie miał różne komponenty online. Trudno powiedzieć, co planuje tutaj Rockstar Games oraz Take-Two Interactive.
So yeah, we'll see. I do actually have, speaking of stories and GTA 6, I do have like well-researched story coming out in the next couple of weeks about GTA 6 and the online component.
Wiemy, że tryb online w GTA 5 był przeogromnym sukcesem, zatem porzucenie takiej możliwości zarobku byłoby zwyczajną głupotą.
I pytanie, czy będą oni kontynuować to w sposób bezpośredni, czy będą chcieli spróbować czegoś jeszcze nowego, czy mają na to nawet lepszy pomysł. I tutaj jak zwykle pojawia się nadzieja na to, że Rockstar postawi na osobne serwery, które umożliwią na przykład niezależną rozgrywkę roleplayową czy coś w tym rodzaju, bo to jest bardzo ciekawe rozwiązanie i wydaje mi się, że na tym mogliby zarobić jeszcze więcej. Wydaje mi się, że najlepiej
Ej, rzucę takim stwierdzeniem. Uważam, że GTA 5 w pewnym sensie niszczy psychikę graczy, żeby byli lepszymi graczmi. Dlatego, że dużo, jak nie większość graczy kocha RP w GTA. A czym jest GTA RP? Escapizmem w czystej postaci. Najbardziej brutalnym ze wszystkich escapizmów. Ty już sobie graj w tą grę, żeby poczuć, nie wiem, odpocząć od pracy, od żony, od kochanki, od kurwy, co cię na ulicy codziennie za spodnie ciągnie. Odpocznij, ale nie wchódź do innego świata i nie kurde żyj jakby innym życiem i się z tym utożsamiaj, bo to jest kurde najgorsze, co możesz sobie zrobić. Ale to mówię, to jest moje zdanie. To jest najgorsze, co możesz sobie zrobić, bo totalnie to cię wylansuje z tego gamingowego świata.
jakby działało to właśnie na zasadzie takich dwóch trybów, czyli jednego zupełnie arcade'owego trybu online, takiego jak mamy w GTA 5, oraz drugiego opartego co prawda na oficjalnych narzędziach od Rockstara, tylko oferującego możliwość grania na prywatnych serwerach. No to by było świetne. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Dziękuję. Zajebisty materiał. Fajnie, że dowiedzieliśmy się dużo o filmie Obscure. Dużo. Tyle, ile potrzeba.